Co się dzieje? Okej, jest noc. Uciekaj się. Wszystko jest dobrze. Dobra, pójdę, może czegoś się o nim dowiedzieć. W bibliotece nic o nim nie znajdę. Jednak może on ma jeszcze jakieś inne miejsca, w które bym mógł pójść. O kurczę, lawa. Spal patyk. Stek to się poli. Okej.
Mm. O nie, noc jest. Maklopol, gdzie ty? Chyba mnie nie słyszy.
Okay. Woda. Czas na górę.
Idę spać dalej.
Tędy, tędy, tędy. Bang, bang, bang. Nie, nie zjem tego jabłka. Przecież to lekarstwo, które się jeszcze przy... Jakieś jaskinie? Nie. Jego jaskinie jest nie spoko. Hmm? A co to za dziura? Nie, ja idę szybko do mojego kolegi. Mam nadzieję, że nie śpi. Jeśli śpi, no to jutro wyruszymy, a jeśli nie, to wyruszymy razem tam. I to teraz w nocy. Mhm. Dobra, muszę do góry ominąć. Tam jest nasz schron, okej. Okay. No, całkiem daleko. Chociaż nie, nie aż. Ach, i deszcz jeszcze. Oczywiście. I burza, no. Najgorsze warunki do pływania.
Elo. Nie wiem. Nie. Słuchaj, wiesz co?
Jezu, wystraszyłem się. I gdzie ty byłeś? Już myślałem, że się powali.
Ja, ja poszłem y, sprawdzić, czy nie ma nic na, gdzieś w tamtą stronę.
No ja już myślałem, że się powali.
No i słuchaj. No i znalazłem coś. Musimy tam wyruszyć, bo tam mogą być o nim informacje.
Dobra, dawaj.
Widziałem jakąś nietypową dziurę, że tak powiem.
Czyli taką samą jak ostatnio?
Czy taką jak ostatnio? Jaka była ostatnia?
No to taka, co mówisz, że kopalnie nie mają takich wejść.
A, no wyglądająca też w sumie tak.
Skaczemy?
Nie, ja zejdę i wtedy mogę skakać. O, tutaj dopiero.
Upi!
Mm. Tu jest przejście jakieś. O. Poczekaj. Już. To nie jest tutaj. To jest jeszcze tam gdzieś dalej.
Czemu ja prowadzę jak...
Ała!
Czemu ja prowadzę, jak nie wiem, gdzie iść?
Poczekaj.
Którędy się idzie?
Tędy, chodź. Tutaj jest jakaś góra.
A, to dobrze chyba.
Tak, to gdzieś w tych okolicach będzie.
Okej.
Okej, chodź za mną. To chyba było gdzieś tam. No i co? O, widzę dziurę.
Okay. Jest.
Patrz.
Skaczemy?
Skaczemy tam?
No dawaj. Tam jest chyba woda.
Musimy o nim zdobyć informację. Dawaj, skacz, ty pierwszy. O! Oj, bajorko tu było.
Ty, woda tu była.
Ej, to kolejna jakaś kopalnia?
No, chyba.
Hmm? Ała!
Ała.
Żelazo i jakiś bruk. Nie, nie, nie zależy nam na żelazie chyba.
Jak na razie musimy zdobyć informacje, potem będziemy się...
Winda, dobra. Ej, T N T.
Oh my god. Okej. Ej, patrz, jakaś tu książka. Lepiej uciekajcie. Kopalnia została zniszczona, a górnicy ewakuowani.
Co robimy?
Jeszcze, żebym jeszcze tutaj się popamiętał gdzieś. Chociaż tylko widziałem jedno przejście. Chociaż nie wiem, czy,
To chodź.
czy tam nie będzie więcej przejść. Okej, poczekaj. Nie odpal przypadkiem tego T N T.
No, chodź tędy.
Ej, tam coś jest.
To jest chyba winda.
Nie, tu jest jakaś woda. I to chodź. Uuu, pomocy!
Aha, może... O, co się dzieje?
Coś tam jest ta dziura. A tu jest ten las? Czyli, że kiedyś tu istniała jakaś kopalnia.
O matko.
I to teraz już jest opuszczona, bo wszyscy ewakuowani nie zostali górnicy.
To wszystko przez ciebie.
Czemu przeze mnie?
No bo ty wymyśliłeś sobie, żebyśmy poszli do tej pierwszej kopalni.
Ale to nie moja wina, że górnicy zostali ewakuowani.
Ale mi chodzi o to, że ty zacząłeś to wszystko i chciałeś iść do tej pierwszej kopalni.
Ale musimy wszystko zbadać. Wiesz, co by się mogło z nami stać potem, gdybyśmy tamtej pierwszej kopalni nie odkryli?
No.
Nawet nas mogłoby tutaj nie być, bo on by nas zniszczył.
Aha. No to chodź do, jednak do bazy naszej.
Hmm. I nie dowiedzieliśmy się praktycznie mm, żadnych informacji o nim. Żadn- nic kompletnie. Dowiedzieliśmy, że górnicy zostali ewakuowani, a kopalnia zniszczona i tyle.
No.
Ach, a w bibliotekach na wszelki wypadek mogę zobaczyć, czy nie mamy takiej książki o nim.
Tylko jakby on się nazywał.
Udajmy się do pisarni i do mm, księgarni.
No a, a jak myślisz, jak on się nazywa?
Biblioteki znaczy się. Co?
Jak myślisz, jak on się nazywa?
Nie wiem. Wiemy tylko, że on jest naszym e, największym koszmarem.
No to... No dobra, ale to jak chcę znaleźć w bibliotece coś o nim, jak e, nie znam jego imienia?
No tak szczerze to nie wiem, ale musimy coś. Może ktoś e, już go spotkał, no i zna jego tajniki, co on robi.
No w sumie tak, zaczekaj na mnie.
Chociaż myślę, że tylko nam się przydarzyło jak dotychczas, bo nie słyszałem takich wiadomości. Dobra, wioska na szczęście cała, jedynie mój domek jest nieocalały, żeby mi zniszczył. Dobra, to słuchaj.
Ej, a ty zauważyłeś, tu pochodni nie ma?
No faktycznie, ej. Dobra. Pochodnie są mało ważne akurat. To słuchaj, ja tutaj... W ogóle on tu napisał, ale tutaj nie. Nie, jak widzę, nie ma tu nic. Jakieś Hobbity, Harry Pottera. Yy, co tu jeszcze? Władcy Pierścieni. Walka o Tron. No i takie inne. Nie ma tu nic o nim. Pie...
Ej, czekaj, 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 ja znalazłem coś fajnego.
Hmm?
My Little Pony, moja ulubiona książka.
Wiesz co? My Little Pony jedzą ogony, a gdy się zmęczą, żygają tęczą.
Aha.
Tyle mam ci do powiedzenia. Ale jeśli lubisz, to nie hejtuję. Okej, to teraz tutaj. Tutaj akurat mamy mało książek. Miksturki.
Idę na górę coś sprawdzić, czy nie ma tam coś.
Harry Potter, la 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 la.
Ej, ej, stary.
No.
Historia o mrocznym charakterze.
Ale myślisz, że to on?
No.
Poczekaj. Może tutaj coś znajdę.
Tam pisał historię o mrocznym charakterze.
Legendy... O! L- Legendy... Legendy. Dobra, przeczytam.
Yy, his- Legenda o mrocznym charakterze jest. Okej. Mroczny charakter był kiedyś normalnym człowiekiem. Miał psa, kota i dwóch braci. Pewnego dnia on się tak wkurzył na braci, że ich zabił. Spodobało mu się to. I teraz mm, ukrada od wszystkich rzeczy. Myśli, że wszystko, co, co innych, to jest jego. I mówiąc czasami nawet zabija ofiary. Słyszałeś? On zabił swoich braci.
Słyszałem.
Chwila.
O matko.
A co z jego psem? Eee... O, jest. Mroczny charakter, pies i kot. Legenda. Mroczny charakter po zabiciu swoich braci zabił swoje pupile. Był wkurzony i od teraz nawet zabija zwierzęta. Słyszałeś? Mamy przechlapane.
No.
Mamy przechlapane.
Dobra, wiesz co, ja bym powiedział ci jedno. Mogę ci coś powiedzieć?
No.
Mam pomysł.
Jaki?
Uciekamy z wioski i nigdy tu nie wracamy.
Ale myślisz, że on nas nie znajdzie? Przy... Słyszałeś legendę o nim. Nie dość, że zabił swoje pupile, to jeszcze swoich braci. On może być zdolny do namierzania nas.
No.
Gdyby on nas nie znał, to by tam nie robił żadnych baz. Zauważ. On już pewnie zna nasze...
Słabości.
Tak. Teraz jedynie musimy zostać... Musimy pilnować siebie nawzajem. Bo gdy ktoś z, z nas zginie, to potem dopadnie tego ostatniego.
Zrobiłem arbuza.
Zobaczę, jakie jeszcze szkody zrobił w moim domku, bo wiesz, w końcu. No.
No.
No. Okno mi zniszczył. Tutaj, no to w tym domku to tylko taki zapas jedzenia i apteczek.
Dobra, chodź tu.
Takie jak złote jabłka.
Ej, chodź tu zobacz, mój też jest zniszczony.
Co?
No zniszczony jest.
Zniszczony? Co się z nim stało? Okradł tutaj. A nie, nie okradł nic na szczęście, ale zniszczył nam.
Chodź do twojego domku.
Mój to pewnie okna zniszczył z tyłu, wiem tyle.
No. Tutaj poniszczy.
Poczekaj. Mm. No, trochę teraz mój domek jest w niebezpieczeństwie. Bo zauważ, kiedy na przykład będę schodził z tych schodów, to on może mi mieczem tam walnąć, no i...
O.
No.
Chodź zobacz, taką może ci wal. Tak o.
No. Wiesz co? Ja szczerze bym y, tam zwiedził jeszcze do końca kanion tamten.
To wiesz co, zwiedzimy. Ale na dzisiaj to chyba już za dużo wrażeń.
Mm. Nas, następnym razem pójdziemy do jego kanionu, zobaczyć, czy w jego magazynie są nasze itemy. Bo jak widziałeś, tam jest magazyn, tylko że trudno się tam przedostać.
Tego nie widziałem, ale wierzę ci.
Nie widziałeś za lawą? Były tysiące skrzynek.
Nie. Aha, to ja nie zauważyłem.
Hm. To słuchaj, to generalnie szczerze bym teraz e, poszedł, położył się gdzieś jakby i odpocząć
No, to chodź do schronu.
do końca dnia.
Chodź do schronu. Okej?
Hmm? Do schronu jak najszybciej.
Już przynieśliśmy nasze wygodne łóżka, więc będzie gitas.
No.
Ci powiem jedno.
Ja mm, jeszcze nie pójdę spać w sumie, bo nie wiem, czy jest jeszcze pora taka.
Właśnie, a ja coś powiem.
No.
Chciałbym, żeby był normalny dzień i żeby żadnego czarna, czarnego charakteru tu nie było.
Mm. Kiedyś nadejdzie y, ten dzień. Ej, ale wiesz co? Możliwe, że nie nadejdzie tego dnia, bo niestety myślę, że kiedyś będziemy musieli tą wioskę opuścić.
No, niestety.
Jeśli sytuacja nadal będzie taka, jak jest, to niestety papa wioskę.
To chodź, połóż się i dobranoc.
No, dobranoc.